Dziś pokażę Ci, jak możesz wykorzystać efekt IKEA w swoim biznesie, żeby angażować ludzi w przemyślany sposób, tak by sami pragnęli kupić Twoje produkty i usługi tylko dlatego, że poczuli, że dołożyli do nich swój mały kamyczek. Przedstawię Ci świetne przykłady, które zadziałały w wielu biznesach i pomogły rozwinąć się markom z różnych branż. Ja nazywam się Joanna Barska, a ten kanał to Marka i Mózg. Zapraszam. Mamy lata pięćdziesiąte dwudziestego wieku, czyli mniej więcej czasy, w których toczy się pierwszy sezon serialu Mad Men, a Betty Draper zostaje wrzucona w ramę idealnej pani domu. Czerwone usta, nienaganna fryzura, rozkloszowane sukienki. W tych właśnie czasach o przetrwanie walczy pewna amerykańska marka mieszanek ciast, czyli takiego proszku, z którego po dolaniu wody powstaje błyskawiczne ciasto. Firma zatrudnia Ernesta Dichtera, psychologa, który bada motywację konsumentów. Dichter wraca do nich z prostym rozwiązaniem. Przygotowanie ciasta z takiego gotowca jest za proste. Kobiety czują, że oszukują i nie wkładają w pieczenie tego ciasta wysiłku, które wydaje im się, że powinny. Rada Dichtera brzmi tak: usuńcie ze składu sproszkowane jajko i każcie gospodyniom dodać do mieszanki jedno świeże jajko, tak aby poczuły, że wkładają w to jakąś pracę. To jest bardzo nieintuicyjna rada, bo dlaczego zmuszanie klienta do większego wysiłku miałoby go zachęcić do zakupu? Ale marka jest zdesperowana, jest na granicy plajty, więc stosuje wskazówkę Dichtera. I sprzedaż mieszanek wzrasta. Gospodynie czują się bardziej zaangażowane w proces pieczenia, a to zwiększa ich satysfakcję z efektu ich pracy i z samego produktu. Pół wieku później to zjawisko bada trzech psychologów. Zapraszają uczestników do własnoręcznego składania, w pierwszym badaniu do składania takiego prostego pojemnika do przechowywania z Ikei, a w drugim badaniu do składania origami. Celem badaczy jest sprawdzenie, o ile w oczach odbiorców zwiększa się wartość produktu, który w jakiś sposób ci odbiorcy współtworzą, samodzielnie go składając. Czyli w przypadku pudełka z Ikei badacze sprawdzają, jak ludzie, którzy składają pudełko, wyceniają swoje dzieło względem tego, jak ludzie wyceniają taki sam, ale już gotowy produkt. Wyniki są takie. Osoby składające pudełko wyceniają złożone przez siebie od zera pudełko o sześćdziesiąt trzy procent wyżej niż gotowe złożone pudełko wyceniają osoby nie składające je samodzielnie. Dodatkowo ludzie, którzy samodzielnie złożyli pudełko, są dużo bardziej zadowoleni z tego zakupu. O trzydzieści pięć procent bardziej zadowoleni od ludzi, którzy kupili gotowe pudełko z Ikei, do którego stworzenia nie przyłożyli ręki. Czyli mamy tu już dwa czynniki istotne przy sprzedaży: wartość produktu i satysfakcję z zakupu. W przypadku origami badacze sprawdzili jeszcze jeden element, czyli nie tylko to, jak ludzie, którzy składają origami, nazwę ich składaczami, czyli jak składacze wyceniają swoje dzieło w odniesieniu do tego, jak nieskładacze wyceniają origami złożone przez składaczy, ale również w odniesieniu do tego, jak nieskładacze wyceniają origami złożone przez ekspertów w tej dziedzinie, przez wirtuozów origami. Wyniki tego eksperymentu pokazują nam jeszcze jedną ciekawą rzecz. Składacze wycenili własne dzieło pięć razy wyżej od tego, jak nieskładacze wycenili ich dzieło. I uwaga, składacze wycenili swoje dzieło na kwotę porównywalną do tego, jak nieskładacze wycenili origami profesjonalne złożone przez mistrza origami. Czyli efekt IKEA jest tak silny, że konsumenci uważają, że ich samodzielnie wykonane produkty są tak wartościowe, jak produkty stworzone przez ekspertów. Zwróć uwagę, że to nie ma nic wspólnego z personalizacją. Chodzi tylko o jakiś wkład odbiorcy. Jeśli wkładamy w coś wysiłek, uczestniczymy w czymś, to przywiązujemy się do danej rzeczy, wydarzenia, usługi i ta rzecz ma dla nas dużo wyższą wartość. To zjawisko otrzymało nazwę efektu IKEA, choć równie dobrze mogłoby nazywać się efektem origami. I teraz, jeśli uważnie obserwujesz rynek marketingu, to widzisz, że oddawanie marki w ręce konsumenta i traktowanie odbiorcy jako współtwórcy jest megatrendem od wielu, wielu lat. W dalszej części tego wideo opowiem Ci o pięciu sposobach wykorzystania tego efektu IKEA w Twojej marce. Jedna uwaga na starcie. Będę podawała przykłady różnych branż, żeby zaproponować jak najszerszy przekrój, ale pamiętaj, żeby otwierać się też na inspiracje nawet z odległych obszarów. Jeśli tworzysz produkty online, równie dobrze zainspirować Cię może strategia marki tworzącej produkty fizyczne czy eventy. Gdy prowadziłam firmę produkującą meble na wymiar i tworzyłam w jej ramach kilka marek pod bardzo wąsko sprofilowany target, w jednej z nich inspirował mnie branding pewnego amerykańskiego serwisu samochodowego premium oraz polska marka modowa. Więc naprawdę zachęcam Cię do otwarcia się na odległe inspiracje, bo może okazać się dla Ciebie dużo bardziej twórcze niż kopiowanie czegoś jeden do jeden w obrębie tej samej branży. Ok, czas na przykłady. Case numer jeden. Personalizacja. Stwórz własnego misia. Oczywistą realizację efektu IKEA wciela marka Build-A-Bear, która oferuje swoim klientom stworzenie personalizowanej maskotki. Po wejściu na stronę wybierasz konkretną maskotkę, następnie wkładasz, wybierasz ubranie, następnie wybierasz dźwięk, który maskotka ma wydawać, a na koniec dobierasz jakieś akcesoria. Analogicznie działają na przykład marki kosmetyczne, które pozwalają konsumentom zaprojektować własne kule do kąpieli, zapachy czy choćby zestawy prezentowe. Case numer dwa. Włóż wysiłek w swoje wakacje. Czy znasz słowo haycation? To połączenie słowa siano i wakacje. Sianokacje? Anyway, ten typ atrakcji oferuje rodzaj autentycznego doświadczenia, który łączy odpoczynek na farmie w gospodarstwie agroturystycznym z aktywnościami typ- typowymi dla tej farmy. Czyli uczestniczysz w dojeniu krów i karmieniu zwierząt, więc de facto nie tylko obserwujesz, ale również uczestniczysz w procesie przygotowywania produktów, które następnie lądują na Twoim stole. Na przykład na śniadanie jesz chleb z masłem, który współtworzyłeś, jesz jajka, które sam znalazłeś i pijesz mleko prosto od krowy, którą sam wydoiłeś. Atrakcyjne?
Pewnie dla niektórych bardzo, ale przede wszystkim satysfakcjonujące. Case numer trzy. Stwórz produkt, który pojawi się w sprzedaży. Wyobraź sobie taką sytuację. Barista w kawiarni, do której wpadasz codziennie przed pracą, zauważa, że zawsze zamawiasz ten sam, samodzielnie przez ciebie skomponowany napój kawowy, prosząc o dorzucenie kilku składników do bazy w postaci mrożonego podwójnego espresso. Te składniki wyjątkowo dobrze razem smakują, więc barista proponuje, że dorzuci taki napój do stałego menu i pyta, jak chciałbyś, chciałabyś go nazwać. Od tej pory w menu na, w miejscu nowości figuruje Twój czekoladowy buziaczek, a Ty możesz zaprosić znajomych na Twoją kawę. Fajne uczucie, nie? Tak rozgrzewa swoich fanów marka Threadless, która zaprasza swoją społeczność do przesyłania im projektów grafik na t-shirty. Akcja cieszy się ogromnym zainteresowaniem od wielu lat. Nadesłano już ponad sześćset tysięcy projektów, z czego prawie dziesięć tysięcy weszło do sprzedaży. A może jesteś stylistką fryzur lub robisz make-up? Oto inspiracja z branży beauty. Brytyjski salon Bleach London jest znany z tworzenia trendów koloryzacji włosów i w świetny sposób angażuje w tworzenie stylów swoją społeczność. W taki sposób między innymi powstał trend Rainbow Roots. To fani marki wrzucali zdjęcia z pomysłami na kreatywne farbowanie włosów przy linii przedziałka, a salon zaadoptował ten pomysł i wprowadził go do swojej oferty. Takie interakcje ze społecznością na zasadzie inspirowania się pomysłami odbiorców Twojej marki pozwoli Ci nie tylko zdobyć lojalnego klienta, ale również zrozumieć jego preferencje i uzyskać szybki feedback na temat Twoich kolejnych nowych pomysłów. Case numer cztery. Stwórzmy coś razem. Jeśli jesteś mniej więcej w moim wieku, to możesz pamiętać oczekiwanie na polskie tłumaczenie kolejnych części Harry'ego Pottera. W książce roi się od nazw własnych, więc robiąc tłumaczenie pod presją czasu, Andrzej Polkowski musiał sobie z nimi sprawnie poradzić. Na jednym z forów prosił on czasami fanów swojej książki, fanów książki Rowling o pomoc w znalezieniu najlepszego odpowiedniego odpowiednika danej nazwy. W związku z tym nawiązała się pewna społeczna kooperatywa. Zarówno młodzież, jak i dorośli skupieni wokół książki Rowling dyskutowali nad możliwymi opcjami tłumaczenia i w ten sposób mieli swój wkład w polskie tłumaczenie Harry'ego Pottera. Przykład z innej branży? Marka kosmetyczna Glossier zapytała swoje klientki o opisanie idealnego mleczka do demakijażu i na podstawie tych głosów stworzyła produkt Glossier Milky Jelly Cleanser. W nakręconym wideo modelka opisuje właściwości produktu podczas nakładania mleczka i bardzo ładnie odnosi się do wybranych oczekiwań klientek, pokazując, jak zostały one zrealizowane. Takim oczekiwaniem na przykład było to, żeby mleczko dokładnie zmyło tusz z rzęs i jednocześnie, żeby nie szczypało w oczy. Jeśli tworzysz książki czy produkty online, to jeszcze jedna uwaga ku przestrodze. Pamiętam, jak Michał Szafrański lata, lata temu tworzył swoją pierwszą książkę i pytał czytelników swojego bloga, o jakich tematach chcieliby jeszcze w niej przeczytać, o jaką wiedzę powinien ją jeszcze uzupełnić. Odzew na tę prośbę totalnie go przerósł I Michał sam przyznawał, że utonął w setkach maili i poświęcił wiele godzin, próbując jakoś usystematyzować te propozycje. Niemniej jednak, jak widzisz, to jest świetny sposób na rozgrzanie Twojej społeczności przed sprzedażą, a obecnie format ankiet na stories na Instagramie ułatwia sprawę, bo pozwala Ci narzucić na przykład długość odpowiedzi. Case numer pięć. Zagłosuj na zwycięską okładkę. Jeśli sprzedajesz e-booki czy kursy online, interakcja ze swoją społecznością i angażowanie obserwatorów w rozwój marki to Twoja codzienność. Wiele marek rozwija się dynamicznie głównie dzięki aktywności na instagramowym stories, bo to jest właśnie miejsce, gdzie utrzymujesz kontakt z tymi ludźmi, którzy już Cię obserwują i lubią. Częstą formą użycia efektu IKEA jest tutaj oddanie społeczności decydującego głosu odnośnie na przykład okładki e-booka. Ale widziałam również głosowanie na wybór tytułu takiego e-booka, zdjęcie autorki, które miało się pojawić na okładce, albo też wybór bonusu do kursu. Zapytanie Twojej społeczności w formie właśnie takiej ankiety A B, czy wolą na przykład dodatkowy rozdział, czy tę wiedzę wolą otrzymać w formie webinaru. Możliwości jest sporo. Pamiętaj, że zaangażowanie odbiorców w produkt czy usługę zwiększa w ich percepcji wartość Twojego produktu i satysfakcję z zakupu, więc takie banalne z pozoru poproszenie obserwatorów o zagłosowanie na okładkę e-booka w rzeczywistości jest silniejszym narzędziem niż tylko chwytem zwiększającym zaangażowanie i ruch na stories. Dodatkowym plusem skorzystania z efektu IKEA w strategii marki jest to, że pozwala on lepiej zrozumieć, czego oczekują Twoi odbiorcy i stworzyć taki produkt, który naprawdę spełni ich oczekiwania. Jeśli pozwolisz odczuć odbiorcom, że mają oni realny wpływ na Twój proces twórczy i na jego końcowy efekt, zwiększysz prawdopodobieństwo zakupu Twojego produktu i otrzymania pozytywnego feedbacku, co jest zresztą super ważne również na etapie dalszej kampanii sprzedażowej. Kluczem do sukcesu tej strategii jest autentyczny kontakt ze społecznością, chęć zrozumienia ich potrzeb i słuchania ich opinii. Gdy ludzie włożą pracę w produkt, poczują się z nim bardziej związani i w efekcie ich wysiłek zwiększy w ich percepcji wartość tego produktu o satysfakcję z jego zakupu. Produkt po prostu bardziej im się spodoba. Niezależnie od tego, czy masz produkt online czy fizyczny, wczuj się w sytuację swojego odbiorcy i zastanów się, w jaki sposób, w jakim zakresie mógłbyś oddać mu trochę decyzyjności i jak bardzo mogłoby się to przełożyć na Twoją sprzedaż. A jeśli jeszcze nie widziałeś mojego filmu o tym, jak przedstawić swój produkt lub usługę tak, by klient kupił tę opcję, którą Ty chcesz, żeby kupił, to kliknij teraz w ten ekran i oglądaj. Do zobaczenia.